Witamy Was, nasze kochane Irena i Mercy. Już dawno nie byliśmy z Wami w kontakcie, ale chcę Wam powiedzieć, że bardzo, bardzo Was kochamy wszystkich i wszystkich Waszych piesków. I dziękuję Wam za to, że piszecie do mnie, za to, że pytacie, za to, że kochacie swoich zwierząt. Bardzo Was kocham i szanuję. I kiedy wysyłacie do mnie pytania, czy piszecie, to bardzo proszę, żeby wysłaliście zdjęcie waszego pieska czy suni i napisaliście imię, bo bardzo pragnę wysłać ogrom pozytywnej energii dla Was i dla waszego zwierzaczka. A dzisiaj mamy temat pytania i odpowiedzi, bo dostałam mnóstwo różnych pytań i oczywiście odpowiedziałam, ale chciałabym, żeby na te pytania usłyszeliście i wy odpowiedzi. Może komuś to posłuży. I właśnie zaczniemy od pytania. Napisała jedna pani takie pytanie, czy warto sterylizować sunię, która już jest po pierwszej cieczce. Jak ja podchodzę do tego, żeby sterylizować pieska? Moje kochane, uważam, że bez poważnej przyczyny nie warto to robić. Po coś te wszystkie narządy dane i specjalnie wycinać, wydaje mi się, że to bez sensu. Nawet jak w tej chwili myślicie, że wasza sunia nie będzie miała dzieci, nie chcecie, żeby rodziła, czy wasz piesek nie będzie kryć, nie chcecie, żeby on krył innych suk. Z tego powodu nie warto sterylizować, ale to tylko moje zdanie. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze, wasze zdanie może się zmienić. Po drugie, po co wtrącanie w organizm pieska i takie drastyczne rzeczy robić? Tylko z powodu jakichś chorób czy wymagań zdrowotnych to jest polecane i to jest potrzebne. Najlepiej, żeby w ogóle dla życia, dla radości, dla zdrowia suni, najlepiej, żeby sunia urodziła przynajmniej jeden raz. Później, jak zdecydujecie, że ona nie musi rodzić, nie trzeba, już w wieku takim po 8, 10, po 8 latach, jeżeli zdecydujecie, to można zrobić sterylizację, żeby nie powodować różnych chorób u suni.
Piesek też tak samo, tylko z powodów zdrowotnych, jeżeli to jest wskazanie od lekarza, to wtedy warto kastrować pieska. Ale słuchajcie, na przykład jeżeli zaczyna się choroba alopecja i niektórzy weterynarze mówią, że trzeba pieska sterylizować, czyli kastrować i wtedy i to zapobiegnie wypadaniu sierści, to nieprawda. To nie może być powodem do kastracji. Także mam nadzieję, że odpowiedziałam na to pytanie. Drugie pytanie. Ja w sklepie mam szelki, mam plecaczki i uważam, że...
Tak, moje kochane, następne pytanie było co do szelek, które mam w sklepie. A chcę Wam przypomnieć, że jeszcze mam w naszym internetowym sklepie szelki ze smyczką, tęczowe i jeszcze mamy plecaczki i różowe, i niebieskie, i może kilka szaro-czarnych. Dlaczego polecam te szelki? Dlaczego polecam ten smycz? Po pierwsze, te szelki bardzo dobre dla sierści szpicy i nie psują sierści, bo cienkie z tkaniny i nie powodują wałkowania sierści. A dlaczego szelki? Ja Wam mówiłam, że obroże nie jest polecane. Po pierwsze, piesek czy sunia ma małą główkę i bardzo łatwo wysunie główkę z obroży. Po drugie, możecie mocno ruszyć, po prostu pociągnąć za tą obrożę i może być krzywda dla pieska, który ma obrożę. Z szelkami czegoś takiego nie będzie. No i tutaj było pytanie, czy te szelki, które mają krótki smycz, czy to dobre dla pieska. Ja uważam, że jeżeli macie spacerki w mieście, na chodnikach, tam gdzie poruszają się inni ludzie z innymi pieskami, zwierzakami, to tylko krótka smycz jest bezpieczna, bo możecie szybko odreagować, pociągnąć pieska, wziąć na ręce. Jeżeli jest smycz dłuższa, która jest fajna na spacery w takim miejscu kameralnym, że tylko wy jesteście z pieskiem, to jak najbardziej możecie korzystać. Jeżeli chcecie na takiej wyciągalnej smyczy spacerować w mieście, to nie polecam, bo możecie nie odreagować i szybko nie podnieść pieska. Piesek może zakręcić się wokół jakiejś przeszkody na drodze i to jest bardzo niebezpieczne dla waszego zwierzaczka.
Także jeszcze raz przypominam, że mamy szelki i smycz w bardzo atrakcyjnej cenie. Oprócz tego mamy jeszcze ochronny pas dla przewożenia pieska w samochodzie, też w atrakcyjnej cenie, i plecak, który pozwoli Wam być z waszym ukochanym zwierzaczkiem wszędzie. Będziecie miały wolne ręce i on będzie czuć Was i będzie w bezpieczeństwie. I tak, i było takie pytanie, czy jeżeli piesek nie chce być w tych szelkach, nie chce chodzić na smyczy. Oczywiście, jeżeli nie chodził wcześniej, nie jest przyzwyczajony, to tak będzie reagować. Ale wszystko, czego chcecie pieska nauczyć, to trzeba jego przygotowywać z samego dzieciństwa. Chcecie, żeby z wami jeździł, trzeba zabierać do samochodu i wszędzie go zabierać. A chcecie, żeby chodził z szelkami i na smyczy, trzeba zakładać i później, jak on będzie wiedział, że idzie na spacerek, będzie sam biegnął i nieść wam te szelki ze smyczem, żeby móc iść z wami na spacerek. Do wszystkiego trzeba pieska przyzwyczaić. I to przyzwyczajenie jak i do czesania, i do spacerków, i do jazdy samochodem, to musi być z waszą miłością, z waszą cierpliwością. Wszystko będzie dobrze. A szpic miniaturowy bardzo lubi wasze towarzystwo, bardzo lubi być z wami i wszędzie chce być z wami, żeby czuć waszą energię, waszą opiekę. I będzie wam z przyjemnością towarzyszyć. Tak, jeszcze następne pytanie. Następne pytanie było na temat wyżywienia, jak najlepiej karmić pieska dorosłego. Najlepiej karmić pieska 2 razy dziennie. Jeżeli piesek jest zdrowy, jak najbardziej polecam suchą karmę, dobrą, super Kea, Natur. No, ja kupuję tą karmę dla moich piesków z białą sierścią i jestem bardzo zadowolona, bo pieski nie mają zacieków, nie mają problemów z sierścią i <clears throat> jeden raz na 2 dni spokojnie można tą suchą karmę dać, rano czy wieczorem. A reszta jedzenia tak, rano koniecznie surowe żółtko jajka, ale nie całe, a tylko 1/3, jeżeli to jeden piesek. Resztę możecie wykorzystać do swojego jedzenia, prawda, do omletu czy do smażenia. A później jedzenie najlepiej z naturalnym mięsem gotowane z warzywami. Jeżeli kaszki, to dodawać bardzo mało, żeby nie powodować, żeby nie przytłuścić waszego pieska.
A co jeszcze? Jeżeli kupujecie gotowe, mokre karmy w sklepach, to czytajcie skład, żeby tam było więcej naturalnych rzeczy, witaminów i naturalnego mięsa. Żeby najmniej było zboża i takich różnych niepotrzebnych składników. No i koniecznie zawsze musi być dostępna woda. Ale teraz mówię Wam o wyżywieniu dorosłego pieska. Dla szczeniaków karmienie 3 razy dziennie, zawsze dostępna sucha karma i woda. No, bardzo Was kochamy, bardzo lubimy. Te osoby, które jeszcze nie podpisane na nasz kanał, zachęcam, żeby to zrobiliście. Piszcie do nas, wysyłajcie zdjęcia Waszych zwierzaczków. Kocham Was bezmiernie. W ogóle przychylam się przed ludźmi, które kochają zwierzęta, które z nimi rozmawiają, które mają zwierzęta i obdarowują ich swoją miłością i opieką. Przekazuję pozdrowienie od całej mojej gromadki, od Doli, Barbie, od Loli i od Lali. Zadawajcie pytania, jesteśmy z Wami, przytulamy się i żegnamy się. Pa, pa!